Are.
Witam po raz kolejny. Jesteśmy z wizytą Jana Pappensa, bo w ubiegłym roku, jak byliśmy, nie było pogody, żeby zobaczyć gołębniki, żeby cokolwiek można było yy, zobaczyć, jak to wygląda.
Nee, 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 nee.
Dzisiaj jesteśmy, jest dobra pogoda, mimo że sezon lotowy się rozpoczyna. Jan tutaj pokazuje nam gołębniki lotowe. Tu jest gołębnik dla samców. Bardzo gołębniki małe, stare, stare. Nie ma tu luksusów, ale jest wentylacja bardzo dobra. Gołębie się tutaj bardzo dobrze czują yy, i nie, nie robi żadnego problemu. Jest sezon lotowy wkrótce. Mówi, chodźcie, zobaczcie, jak to wygląda. Glity leżą cały czas na ziemi, minerały. To jest hodowca starej daty, luksusów nie ma, stare gołębniki. To jest taki lotowy gołębnik dla samic, on mówi mini gołębnik. Bardzo dobry gołębnik, powiedział, że bardzo funkcjonalny, bardzo dobra jest tutaj wentylacja. Super, mówi, te gołębie się czują. I tutaj nie ma, nie ma cudów, te, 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 te gołębniki są stare, ale bardzo funkcjonalne i bardzo jest zadowolony z tego, z tego gołębnika. Mimo że tutaj nie ma, nie ma tutaj dużej powierzchni, ale jest niesamowita wentylacja.
Ale wieje.
Jest tutaj pies z nami, którego sobie kupił. Trochę nam przeszkadza w tym wszystkim. Trochę nam przeszkadza, ale no cóż, musimy to zaakceptować. Chodź, zobaczymy jeszcze ten gołębnik samców rozpłodowy.
Heel goed. Die heeft al zijn tour gemaakt, hij weet het.
Idziemy na gołębnik rozpłodowy. Chcemy zobaczyć, jak to wygląda.
Uh, attention voor uh, de, he de heet, hè.
Ja. Aha, żebyśmy uważali na głowę.
Ja.
Chodzimy tutaj na ten gołębnik. No też małe gołębniki, nie ma tutaj dużej ilości gołębi. Tego nie się tego nie filmuje. Chcemy zobaczyć tutaj syna Rikiego. Tutaj nam pokazuje syna Rikiego. Mamy zamówione po nim gołębie do odbioru, będą na, na jesień. To jest praktycznie jego najlepszy gołąb rozpłodowy, jakiego ma w tej chwili. Myśmy go widzieli w zimie wtedy. Wyjechany jest trochę. Karmi młode, ma jajka. Wszystko tu jest sprzedane, co jest zamówione.
Jest na innym, na żółtym oku.
Coś na żółtym oku. Tak, tak, tak. Tutaj wszystkie te gołębie po nim on ma zamówione. Ile się wylągnie, tyle jest, tyle jest sprzedanych tych gołębi. Praktycznie myśmy już pieniądze dali w tamtym roku, jak byliśmy u niego. I, i dzisiaj byliśmy zapytać, jak to nasze zamówienie jest zrealizowane.
Bardzo ładne skrzydło.
Troszeczkę się zdziwił, bo mówi, no nie, no miałeś być we wrześniu, w październiku po odbiór. Ja mówię, nie no, przyjechaliśmy cię tylko odwiedzić, a nie po gołębie. A, to mówi, w porządku, okej, będą, będą te zamówienia zrealizowane.
Na tym gołębniku rozpłodowym mówi, że ma wiele, wiele dzieci po tym synie Rickiego.
There's uh, a son of the Ricky with uh, Ella, uh, tin, tiende Nationaal Asduif. The couple, Ricky with Ella, Ella tiende Nationaal uh, Ace pigeon.
Ricky z Elą. Czyli to jest syn, syn Rickiego też.
Uh, heavy, uh,
Tutaj dużo ma gołębi po tym synie Rickiego. Mówi, że wszystko daje na rozpłód, to co nie sprzeda. Że jest bardzo zadowolony z tych gołębi.
it's also a son of the Ricky.
O, tu jest, tu jest też syn yy, po synie Rickiego, bardzo, bardzo ładny gołąb. Bardzo ładny gołąb, różnie krzyżuje go, tego syna Rickiego z różnymi samicami, ale yy, syn Rickiego jest yy, dobrym yy, przekazicielem genów, że tak powiem, bo, bo różne samice dostaje i, i efekt jest wszędzie dobry.
It's also a son of the Ricky.
Mhm. Te gołębie się troszkę różnią od siebie, bo to różne są samice.
From the, the couple, you, uh, you have uh, um, to sell.
To jest ta sama, y, to jest po tym parowaniu, co zamówiliśmy.
A, to jest, y, tutaj ta połówka była z Jana Hojmansa. Jan Hojmans, ja? Jan Hojmans.
Met, uh, ja, uh, Bono Harry. Uh, the mother, mother is uh, daughter, daughter Bono Harry.
Ja, Bonohary. Ja. Y, matka to jest córką Bonohory.
Matka jest córką Banachory. Mhm.
Benary.
Znasz tego gołębia? Myśmy zamówili po tym, po tym, po tym tego połączenia.
Pełne, pełne rodzeństwo.
Pełne rodzeństwo jest zamówione, ale tak jak mówię, na jesień to odbierzemy, bo
It's also a son of uh, Ricky.
to również jest syn po synie Rickiego.
With uh, uh, the mother, the mother is uh, um, a female, uh, Ribbon, Ribbon Lankrit, Boston.
Sam Boston.
Sam Boston?
Some Boston aus uh, white, white, uh,
Ja.
White Fin?
white fin.
White Fin.
Yeah, the mother, the mother eh, is a daughter of white fin.
Mother to jest... A.
Matka to jest córka tego
O!
Yes,
białego Fina.
Mhm.
Córka White Fina sparowana z synem Rickiego.
Tak.
To jest rodzice jego.
yes.
Oko, oko ma po, po, po tym synu Rickiego.
I, I have co-breeding with Ribbon Lankrit.